Dzień dobry, witam Was kochani na moich uprawach. Ponieważ zbliża się czas wysiewów nasion, to dzisiaj chciałam taki odcinek nagrać właśnie na temat tego, dlaczego nasiona nie kiełkują. Poznanie właśnie, co wpływa na kiełkowanie nasion, pomoże, myślę, nam ustrzec się błędów. Ja tu sobie namaczam właśnie nasiona papryki, przygotowuję do wysiewu. No i tak pomyślałam, że właśnie dzisiaj Wam na ten temat opowiem troszkę. Aby nasiona mogły się dobrze rozwijać, potrzebują takich sprzyjających warunków, ponieważ ta twarda okrywa nasiona, ta łupinka, rozkłada się dopiero wtedy, gdy gleba posiada właściwy skład chemiczny i dobre takie życie mikrobiologiczne jest w glebie, kiedy jest odpowiednia wilgotność i temperatura. No bo w niesprzyjających warunkach nasiona mogą nie kiełkować, mogą zgnić albo kiełkować przez długie tygodnie, miesiące, a nawet i lata. Pierwszym powodem, dlaczego nasiona nie kiełkują, może być zła jakość nasion. Na jakość nasion może wpływać kilka czynników. Na przykład nasiona mogą być już źle zapylone i wtedy takie puste są jakby. Mogą też być nieprawidłowo zebrane, na przykład za wcześnie, kiedy jeszcze niedojrzałe są takie. Mogą być też źle przechowywane. Najlepiej przechowywać nasiona w suchym pomieszczeniu czy pojemniku i żeby miały stałą temperaturę. I tu Wam powiem, że właśnie kiedyś zostawiłam sobie nasiona na balkonie i one na słońcu były latem, a później też na zimę jakoś tak zostały w takich pudełkach. No i bardzo małą kiełkowalność później miały. Później właśnie się dziwiłam, czemu ja tam rzodkiewkę wysiewam, a ona prawie nie wschodzi. No i tak właśnie skojarzyłam z tym, że one zostały na mrozie i latem na wysokiej temperaturze, więc to na pewno <clears throat> nasionom nie sprzyja. No i od tej pory trzymam je w domu, nawet nie zostawiam ich na działce, w jakiejś szopie na zimę. Po prostu w domu są w miarę stałej temperaturze. I tutaj Wam pokażę, w jakich pojemnikach je przechowuję. Przechowuję je w takich albo kopertach, albo w jakichś torebkach papierowych, foliowych. I tutaj możecie zobaczyć na przykład <laughs> zwykłe pudełko, to jest najprostsza chyba metoda i tam są właśnie koperty, jakieś paczki, jakieś tam też takie, jak pozyskuję nasiona, ręczniki papierowe. Ale to jest niewygodny sposób do przewożenia, ponieważ ja na działkę dojeżdżam i ja potrzebuję mieć takie pojemniki zamykane, żeby mi to się nie rozsypywało, nie gubiło. Też czasami potrzebuję tylko jakąś tam paczkę wziąć, nie wiem, na przykład sałat, no to nie chcę całej skrzyni brać, całego pudła, no to wtedy sobie biorę właśnie taką paczuszkę. I tutaj Wam pokażę drugi sposób, no to jest taka właśnie skrzynia na narzędzia i tam są woreczki strunowe i tam podzielone mam, no to chyba dużo osób tak przechowuje. No i to jest, myślę, dobry, dobry sposób na przechowywanie, ale też właśnie czasami z tych woreczków mi się te nasiona wysypywały, gdzieś tam w torebce się zgubiły. No i na angielskojęzycznych filmach widziałam, ogrodnicy mają takie super pudełeczka na zdjęcia. To są takie kasetki do przechowywania zdjęć. Ja tego nie mogłam znaleźć za bardzo, dopiero znalazłam na Allegro i to było pudło uszkodzone, ale mi to w ogóle nie przeszkadza. Tutaj właśnie róg był ubity i dlatego cena była też przystępna, bo chyba 40 zł za to dałam. Wiem, że te kasetki na chyba AliExpress to bardzo drogie są, to nie wiem, tam ponad 100 zł. To bym nie kupiła za tyle, ale właśnie tutaj, ponieważ była taka cena atrakcyjna, to sobie wzięłam i bardzo z tego jestem zadowolona, ponieważ właśnie te kasetki się fajnie zamykają, mogę sobie właśnie takie jedno pudełeczko wziąć, nie martwię się, że mi gdzieś tam się to rozerwie, rozsypie. No i bardzo, bardzo mi ten sposób się podoba też kolorystycznie, bo tam można sobie podzielić, jak są na przykład zielone pudełeczka, no to mogę sobie dać jakieś sałaty, jarmuże i tak dalej, czerwone, no to papryki, pomidory, no to wiecie, już tak dla oka, żeby mieć lepszą segregację. Także myślę, że to jest całkiem fajny pojemnik na nasiona. Wiem, że też niektórzy nasiona trzymają w jakichś po lekarstwach, butelkach albo nie wiem, jakieś tam jedzą jogurty czy jakieś słoiczki, takie powtarzalne opakowania, no i właśnie wtedy sobie to czyszczą, opisują i w ten sposób przechowują nasiona. To też jest fajny sposób, ale mi właśnie zależało, żeby to pudełko było lekkie, takie poręczne, no bo ja właśnie jeżdżę z tym. No, także dla mnie to akurat to zdaje egzamin i to mi się spodobało.
No i tak właśnie podsumowując, to przechowywać nasiona należy w suchym miejscu przede wszystkim. Najlepiej, żeby była niższa temperatura, ale najważniejsze, żeby była stała, żeby nie było tych skoków temperatury. Dobrze, żeby było też ciemne miejsce. No i to jest, tak można powiedzieć, podstawa dobrego przechowywania. Czasami nawet możemy kupić nasiona, które wcześniej były gdzieś źle przechowywane, w jakichś hurtowniach, może właśnie gdzieś na mrozie stały, albo właśnie gdzieś te wahania były wilgoci, temperatury i też później wysiewamy i okazuje się, że nie wschodzą nam te nasiona. Dlatego też zachęcam do pobierania własnych nasion, bo wiemy wtedy jakby co się dzieje z tymi nasionami od początku do wysiewu. Też nasiona mogą być źle przygotowane do wysiewu. Dlaczego? Ponieważ na nasionach w okrywie nasiennej występują tak zwane inhibitory wzrostu. Są to takie, można powiedzieć, hormony roślinne, takie regulatory wzrostu roślin i one wpływają na wzrost roślin. Można je usuwać mechanicznie, na przykład przez przepłukiwanie takie intensywne lub namaczanie i tym spowodować, że będą szybciej nasiona kiełkować. Na przykład tak się robi z nasionami szparagów, można robić tak z nasionami selera, pietruszki, marchwi czy buraków ćwikłowych. Właśnie przepłukiwać je, namaczać. To też dobry, dobry sposób jest. Taki właśnie ten wosk troszkę się zmywa z nasion. Niektóre nasiona trzeba poddać stratyfikacji. Jest to tak jakby sztuczne wytworzenie warunków pory zimowej. Czyli te nasiona jakby poddajemy niskiej temperaturze na jakiś tam okres i roślina jakby myśli, że jest zima i kiełkuje szybciej. Tak się robi na przykład z nasionami jeżówki, rudbeki, lawendy.
Innym zabiegiem jest skaryfikacja. Ten zabieg polega na tym, że uszkadzamy mechanicznie łupiny nasiona albo chemicznie też kwasami. Niektóre twarde nasiona można przetrzeć papierem ściernym, jak jest jakaś taka, wiecie, duża pestka i właśnie tą łupinę się zmiękcza w ten sposób, a takie profesjonalne już firmy to wiem, że jakimiś roztworami kwasów też zmiękczają. To jest właśnie skaryfikacja. A tak w domowych warunkach, aby przyspieszyć wzrost roślin i wzmocnić ich odporność, można zrobić roztwór z polopiryny albo aspiryny, która zawiera kwas acetylosalicylowy. Kwas ten również jest regulatorem wzrostu roślin. Siewki moczone w roztworze właśnie kwasu acetylosalicylowego wykazują szybszy wzrost oraz kiełkowanie. Ale też musimy uważać, bo zbyt duże ilości tego właśnie kwasu mają wręcz hamujący wpływ na wzrost i rozwój siewek. Także widzicie, we wszystkim musi być równowaga. I tutaj ja proponuję jedną tabletkę polopiryny albo aspiryny rozpuścić w 1 litrze wody i moczyć nasiona w powstałym roztworze przez jeden dzień. I takie stężenie właśnie kwasu acetylosalicylowego będzie wystarczające do tego, żeby właśnie nasiona dobrze nam rosły. Jeśli nam zostanie tego roztworu, to nie martwcie się, zostawmy to, bo nie wylewajcie, bo on się nam przyda do opryskiwania później, do robienia oprysków, bo ogólnie kwas acetylosalicylowy bardzo dobrze wpływa na odporność roślin. Wyczytałam, że właśnie zwiększa na przykład masę liściową, jak się uprawia kukurydzę, czy właśnie też siewki owsa czy pszenicy, już nie pamiętam, dobrze kiełkują właśnie namaczane nasiona namaczane w tym kwasie. Dlaczego jeszcze nasiona nam mogą nie kiełkować? Mogą być po prostu przeterminowane i ich zdolność kiełkowania wygasła już. Zawsze jak kupujemy nasiona, to patrzmy na datę zebrania i datę ważności. Jest ona zazwyczaj wydrukowana. I wtedy, jeśli jest ta data taka świeża, <laughs> no to mamy duże szanse, że to wykiełkuje, też jeżeli te nasiona były dobrze przechowywane i zebrane, i tak jak tam mówiłam wcześniej. No i tutaj też ja z doświadczenia wiem, że takie zebrane własne nasiona o wiele, wiele dłużej mają tą zdolność kiełkowalności, bo ja już na przykład niektóre nasiona kwiatów to mam 5-letnie i nie widzę różnicy, jak było rok po zbiorze, a teraz bardzo dobrze kiełkują.
I siewki są zdrowe i rośliny ładnie rosną, także też polecam właśnie zbieranie swoich nasion. Czyli patrzymy na datę zebrania i datę ważności. Kolejnym czynnikiem to jest to, że niektóre nasiona słabo kiełkują zaraz po zbiorze. Muszą poleżeć kilka tygodni albo nawet miesięcy i do takich roślin należy na przykład fasola i sałaty. Właśnie badania wykazały, że te nasiona dopiero po kilku miesiącach mają tą zdolność kiełkowania o wiele lepszą niż jakbyśmy je wysiali takie świeże. Także to jest ten punkt o jakości nasion, czyli przede wszystkim musimy mieć właśnie dobry materiał siewny, że tak określę. Drugim czynnikiem, takim ważnym, który wpływa na kiełkowalność nasion, to jest wilgoć. Wysiane nasiona muszą być stale wilgotne. Dlaczego? W nasionach jest białko, takie bielmo, to jest taka tkanka spichrzowa, taki magazyn. Tam właśnie się gromadzą zapasy dla tego rozwijającego się zarodka. I to białko musi napęcznieć pod wpływem wilgoci i rozerwać łupinę nasiona. Właśnie to białko toruje drogę kiełkowi, temu właśnie tej małej roślince. I jeśli nie ma wilgoci, to białko nie napuchnie i nie ma siły ten kiełek, ta roślinka rosnąć. Sama wilgoć też zmiękcza tą łupinę twardą, tą otoczkę ziarenka. Czasami zostają takie kaski, jak kiełkuje nam pomidor czy papryka z tą łupiną. No i wtedy najlepiej to też spryskiwać, żeby ta łupina rozmiękła i zeszła. Nie zrywamy tego na siłę. Także zobaczcie, jak ważna jest wilgoć. Jeżeli przesuszymy wysiane nasiona 2-3 razy, to mogą w ogóle nam nie wzejść. Może właśnie zacząć się ten proces kiełkowania, potem zasuszymy, no i już nasiono może umrzeć nam, nie wznowi się ten proces. Dlatego bardzo pilnujmy wilgoci w pierwszych tych dniach, dopóki nie wykiełkuje nam roślina. I tutaj bardzo się dobrze sprawują mini szklarenki takie właśnie przykrywane przeźroczystymi jakimiś plastikami, czy też ta właśnie folia spożywcza na doniczce. Nie, to nie musi być spożywcza, możemy doniczkę nawet do reklamówki jakiejś włożyć.
Ale powiem Wam tak, najlepiej do kiełkowania mi osobiście sprawdza się właśnie sposób na mokry ręcznik, gdzie ja to wkładam na wilgotny ręcznik, przykrywam pokrywką pudełko i codziennie sprawdzam właśnie, czy tam jest ta wilgoć dostateczna i mam taką kontrolę nad tym kiełkowaniem nasion. A jeśli robimy w ziemi, jeśli od razu do ziemi wsadzamy nasiona, no to codziennie sprawdzajmy ziemię, czy jest wilgotna. Może być nawet taka mokra do pojawienia się siewek. Później już po wschodzie to ograniczamy podlewanie, żeby już tak bardzo ta ziemia nie była mokra, ponieważ wtedy już mogą nam się zacząć rozwijać takie różne choroby, na przykład zgorzel siewek. Dlatego ta wilgoć po zasianiu jest najważniejsza, później już możemy ograniczać. Także to jest temat wilgoci. Ja dlatego właśnie lubię na te ręczniki papierowe, wilgotne kłaść nasiona, bo wtedy to jest bardzo wszystko tak fajnie, wiecie, zapewnione. No. Bardzo duży procent jest, wiecie, kiełkowalności przy tej metodzie. Później trzecim takim ważnym czynnikiem jest temperatura. I tak, zbyt niskie i zbyt wysokie temperatury źle wpływają na okiełkowanie. Żeby nasiona dobrze kiełkowały, musi być odpowiednia temperatura. Podam Wam przykład. Pomidor, ogórki na przykład nie wzejdą poniżej 8 stopni Celsjusza. I tutaj ważne jest, żeby mierzyć temperaturę gleby, a nie otoczenia, bo to też się różni. Przy 10 stopniach Celsjusza to kiełki pojawią się nam dopiero na 19-20 dzień. A kiedy mamy optymalną temperaturę, czyli między 19 a 24 stopni Celsjusza, no to kiełkowanie jest natychmiastowe, bo już te siewki wychodzą z ziemi tam na 5-6 dzień. Czyli zobaczcie, jak możemy sobie opóźnić kiełkowanie tylko przez to, że jest niska temperatura. No praktycznie 20 dni, nie? Prawie miesiąc, jeśli mamy niską temperaturę. Za duża też nie jest dobra, ponieważ właśnie może wysuszać tą ziemię za szybko i tak dalej. Najlepsza to jest 19-24 stopnie. Już po wschodach najlepiej obniżyć trochę temperaturę do 16-20 stopni Celsjusza. No oczywiście jeśli się da, no bo jeżeli robimy rozsady w mieszkaniu, no to nie zawsze. Bo jeżeli obniżymy tą temperaturę, to tak siewki nam nie wybiegają.
Ja na przykład też tak robię, że te pojemniczki właśnie z nasionami na ręcznikach papierowych kładę gdzieś w pobliżu grzejnika i to też właśnie dobrze wpływa na kiełkowanie. Przyspiesza bardzo kiełkowanie takich nasion, zwłaszcza jakichś takich papryk, bakłażanów, takich co tak dłużej, dłużej nam kiełkują. Także zobaczcie, temperatura ma szalenie ważną rolę w kiełkowaniu. No więc tak, to na dzisiaj będzie tyle. Myślę, że taka wiedza w pigułce, <laughs> że tak powiem, może pomóc nam ustrzec się różnych błędów i no właśnie wysiać nasiona w takich najbardziej optymalnych dla nich warunkach. Czyli powtarzając, najważniejsze to jest mieć dobrą jakość nasion, później zapewnić odpowiednią wilgoć gleby i odpowiednią temperaturę gleby. Także kochani, będę dzisiaj już kończyć. Dalej będę tutaj te papryczki moje wysiewać. I co, życzę Wam też udanych wysiewów, bo już niedługo to już będzie na pełną parę, <laughs> koniec lutego, marzec. No i obfitych plonów, powodzenia w uprawach i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, kochani, do usłyszenia, do następnego razu. Pa, pa.